Słowa Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana. I był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przybył do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Życie człowieka jest nieustanną pokusą. Dopóki żyjemy na tej ziemi, nigdy nie możemy być zupełnie wolni od trosk i pokus. Od nich nie był wolny nawet Chrystus. Na pustyni szatan wielokrotnie wystawiał go na próbę. I w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu taką właśnie Ewangelię słyszymy. O kuszeniu samego Chrystusa. Największą pokusą początku Wielkiego Postu, kiedy człowiek podejmuje drogę nawrócenia, może być podszept szatana, że nic nie warto, że lepiej dać sobie spokój, że może później, że jeszcze zdążysz. To zabójcza pokusa, która może sparaliżować człowieka, przekreślić wszystkie dobre jego postanowienia. A na progu postu słyszymy konkretne wezwanie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Trzeba się więc zabrać do pracy. Nikt za nas tego nie zrobi. Współpracując z łaską, uczyńmy ten pierwszy krok na drodze powrotu do Boga. Nie dajmy satysfakcji kusicielowi, by nie triumfował nad naszą bezczynnością. Nie dajmy się złapać na lep szatańskiej intrygi, że nic nie warto. Pokusa bowiem nie ma nigdy tak wielkiej siły jak wtedy, gdy pozostajemy wobec niej bierni.